When life seems impossible, look from a new angle. Change just one little thing. When life feels intolerable.
Dzień dobry wszystkim. Mamy czwartek, 16 marca. Znajdujemy się na słonecznej i zielonej wyspie Koh Tao, która znajduje się w Zatoce Tajlandzkiej, obok wysp Koh Samui i Koh Phangan. One mogą być bardziej znane. Na Koh Phangan odbywa się sławne w Tajlandii Full Moon Party, czyli impreza, która jest cykliczna co około miesiąc, gdy jest pełnia księżyca. My zdecydowaliśmy się na wizytę na wyspie Koh Tao. Jest to taka dla nas trochę sentymentalny powrót na tą wyspę, ponieważ byliśmy tutaj 6 lat temu na podróży poślubnej, między innymi. No i mieliśmy takie mieszane, że tak powiem, wspomnienia, ponieważ jak tu płynęliśmy, to było właściwie od razu po sztormie i naprawdę trząsło, naprawdę skakało się po falach. No generalnie nie była to zbyt miła podróż tym wodolotem. Dlatego chcieliśmy się przełamać i jeszcze raz zobaczyć tą wyspę, spróbować jeszcze raz. No i w sumie się udało. Może nie było to, że tak powiem, może nie było najbardziej spokojne, no ale płynęło się dość spokojnie, z lekkimi falami, lekko się podskakiwało. Także jak widzicie, jest tutaj ładna plaża, przy której są tak naprawdę lokale, jakieś knajpki czy hotelowe restauracje, są też palmy, są górki. Wygląda to bardzo przyjemnie. Jeżeli chodzi o pogodę, to jest około 30 stopni, także cieplutko. Zaraz tradycyjnie zobaczymy, ile ma woda w morzu. Później też pójdziemy na basen, sprawdzimy wodę i sami możecie wtedy zdecydować, czy warto do Tajlandii jeszcze latać w marcu. Pokażę Wam to. A teraz myślę, przejdźmy już do pomiaru temperatury morza. Jest teraz trochę odpływ. Jeszcze niedawno wody było trochę więcej, także muszę się śpieszyć, żeby za daleko nie musieć iść. Wyciągam termometr i mierzymy. Termometr już gotowy, także tutaj jest dość płytko, więc też trzeba wziąć pod uwagę, że ta woda może być trochę cieplejsza niż tam dalej, gdzie jest głębiej. No ale tu będziemy sprawdzać. No tutaj to jest gorąca zupa. 32,4 stopnia. No to chyba z historii moich pomiarów to do tej pory najcieplejsze miejsce, jeżeli chodzi o temperaturę wody. Może pójdę jeszcze trochę głębiej rzeczywiście sprawdzić, bo Bo to aż jest, <laughs> że tak powiem, woda cieplejsza niż w wannie. Tutaj, jak widzicie, stoją sobie łódki też przy samej plaży. Możecie większość tych łódek wynająć i płynąć. Opłynąć na przykład wyspę lub popłynąć na wycieczkę, lub mogą was zawieźć na jakieś snurkowanie, czy obok też na piękną wyspę. Także to jest kwestia dogadania, są też jakieś tabliczki, później na pewno Ewelina w filmie pokaże różne opcje. Dobra, mam już wodę do pasa, sprawdzamy znowu. 30 i 4, 30,5 stopnia. No i myślę, że to jest realnie, ile ta woda ma, <laughs> także bardzo ciepła mimo wszystko, przy brzegu to zupa. Także jak widzicie, pogoda jest jeszcze super. Ogólnie jesteśmy 2,5 tygodnia w Tajlandii i powiem szczerze, te dwa tygodnie spędziliśmy ponad troszkę w Hua Hin. Od wczoraj jesteśmy na Koh Tao i jeżeli chodzi o pogodę, to praktycznie cały czas lampa, 30 stopni. Może były 2 dni z jakimiś chmurkami, ale to było przyjemnie i w jeden dzień, nie wiem, ze 2 godziny trochę pokropiło, bo nie można to nazwać padaniem deszczu, tylko rzeczywiście trochę pokropiło bardziej. Także moim zdaniem pogoda jest <laughs> naprawdę super jako ucieczka jeszcze od końcówki zimy, mimo że w Polsce już się robi coraz cieplej z tego, co widzę i rozmawiam z rodziną i znajomymi. To mimo wszystko marzec jest moim zdaniem super, super tutaj na ucieczkę od zimy. Też jest na pewno spokojniej, trochę mniej ludzi. Także tak to wygląda. Pójdziemy jeszcze na basen, zobaczymy, co się dzieje na basenie. Dajcie znać, czy wy w ogóle lubicie właśnie takie klimaty, że tutaj macie plażę, tu macie jakieś bary, knajpki, rosną palmy, jest się gdzie skryć przed słońcem. Ja osobiście uwielbiam taki klimat. Dla mnie to są idealne warunki do pracy zdalnej. Polecam każdemu, jeżeli macie taką możliwość. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, czy taki klimat wam odpowiada, czy chcielibyście w takim miejscu spędzić trochę czasu. Idziemy na basen. Jak możecie zobaczyć, basen jest dość, dość blisko. Tutaj jeszcze niedawno była woda, ale jest odpływ i widzicie sami, tutaj już jest płcizna. Jeszcze niedawno się tu kąpałem z dziećmi, nie wiem, z godzinę temu powiedzmy, także dopiero co ten odpływ tutaj jest szybki, przypływy też są szybkie. Idziemy już jesteśmy dość blisko, tu się kończy plaża, zaczynają się leżaki hotelowe.
Mamy basen. W ogóle w tym hotelu jest też taka fajna opcja. To zwróciliśmy uwagę, że są dwa baseny i wydaje nam się, że ten basen jest tak jakby do takiej kąpieli. Tam jest jeszcze taki bardzo głęboki basen. Ja tam gruntu nie dotknąłem nawet jak skoczyłem, że po prostu do ćwiczeń nurkowych, bo ta wyspa Koh Tao słynie z nurkowania. Także jeżeli szukacie takich miejsc w Tajlandii, to definitywnie to jest takie miejsce. Jest mnóstwo centrów nurkowych i tym podobnych. Dobra, a teraz zmierzmy już temperaturę wody w basenie. 39 stopnia. Prawie 31 stopni. Także woda jak zupa. A tu mamy kokosy. Podsumowując, woda w połowie marca w Tajlandii na Koh Tao jak zupa. Między 30 a 32 stopnie około. Właściwie to się wchodzi do tej wody, nie czuje się takiego orzeźwienia, tylko że jest mokro. No ale jest super, ogólnie rzecz biorąc, także ja bardzo polecam ten okres w tym miejscu. Jeżeli szukacie sobie jakiegoś wyjazdu, to myślę, że to jest idealne miejsce na ten moment. Tak jak mówiłem, tłumów już nie ma, jest sporo osób mimo wszystko, ale oni tak naprawdę dopiero się konkretnie otworzyli. To jest pierwsza zima, kiedy są tak w pełni otwarci, po wiadomo, wiecie czym. Także nadrabiają. Na pewno opowiemy w innym filmie też o cenach, o miejscach tutaj, co można zjeść i tak dalej. Także my polecamy. To jest naprawdę super klimat i bardzo dobre miejsce na połowę marca. Wydaje mi się, że wtedy jakbyśmy na początku stycznia, to rzeczywiście to była dużo gorsza pogoda i może to jest akurat takie miejsce, gdzie lepsza pogoda jest tak jakby trochę bardziej między naszą wiosną a jesienią. Tak też słyszałem od ludzi, że akurat te wyspy się tym charakteryzują. Jeżeli chcielibyście przyjechać na Full Moon Party, to też są organizowane tutaj z hoteli takie wycieczki specjalnie na tą imprezę, że was zawożą, to znaczy płyniecie, jest impreza i możecie chyba nawet wrócić od razu po imprezie tutaj, więc możecie korzystać. No a wieczorem tutaj w te knajpki, lokale, bary się zapełniają, ludzie sobie siedzą, coś tam jedzą, piją drineczka, są jakieś atrakcje, muzyczka na żywo, także Wyspiarski, po prostu wyspiarski klimat. Też warto tutaj na tej wyspie wypożyczyć skuter, jakbyście byli objechać, no bo troszkę ta wyspa nie jest taka mała i trochę jest do objechania i zobaczenia. Są fajne, jak widzicie za mną, wzgórza, więc fajne są widoki z tych wzgórzy. Kiedyś z Eweliną, właśnie jak byliśmy na podróży poślubnej, to poszliśmy tam na piechotę na jedno z tych wzgórz i widok był naprawdę super. Jeszcze jak tu dojechać? No są dwa sposoby. Możecie przylecieć samolotem na przykład z Bangkoku na wyspę Koh Samui i dopłynąć z Koh Samui tutaj promem. To jest najszybsza metoda. Jest druga też metoda, że z Bangkoku jedziecie takim transportem łączonym do autokarem na przykład do takiego portu Champton i tam przesiadacie się na prom i przypływacie tutaj. My tak zrobiliśmy, tylko że my nie jechaliśmy z Bangkoku, tylko z Hua Hin, bo po prostu tam byliśmy, także mieliśmy trochę krócej. Jaka firma tutaj prowadzi te promy? To Lomprayah się nazywa. Podlinkuję Wam tu w prawym górnym rogu, jeżeli byście szukali. Możecie sobie kupić bilet przez internet, mają swoje punkty sprzedaży, także możecie na różny sposób kupić te bilety. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Jeżeli Wam się podobało, nie zapominajcie o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Mam też do Was prośbę o kliknięcie jak największej ilości łapek w górę i komentarzy. Po prostu to nakarmi algorytm i pozwoli pokazać ten film jak największej ilości ludzi. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć, hej, miłego dnia, pozdrawiam ze słonecznego Koh Tao.